Hej, witam Was w kolejnym odcinku ze Zdrapek. Dzisiaj mam kolejny challenge, chyba już po raz piąty challenge z naszymi ukochanymi śmierdzącymi fasolkami. Tym razem ten challenge przeprowadzam razem z kanałem Justyna P., a przy okazji do Justyny P. dołączyła jej siostra. Ja niestety ten odcinek nagrywam o wiele, wiele później niż Justyna z siostrą, więc już znam ich wynik. Jakby to powiedzieć, <laughs> no, marne szanse coś przeczuwam dla siebie, ponieważ dziewczyny wykonały naprawdę świetną robotę. Nie dość, że miały ładne wygrane w zdrapkach, to jeszcze nie wypluły ani jednej żelki. A ciekawostką jest fakt, że siostra Justyny utrafiła w fasolkach zgniłe jajo i nawet to zgniłe jajo dzielnie zjadła, więc coś czuję, że jestem na straconej pozycji i że przegram. No ale no zobaczmy, może chociaż moje zdrapki będą ze mną współpracować, a zważywszy na to, że już to pudełeczko z fasolkami towarzyszyło mi od 4 challenge'y, zostało mi 5 fasolek, więc posiłkuję się jeszcze moim takim starym, troszeczkę już takie zdezelowane opakowanie, ponieważ już dawno kupowałam te fasolki, ale patrzyłam na datę ważności, wszystko jeszcze jest ok, tylko po prostu jest to taka starsza edycja. Nie mam dwóch smaków jak w tamtym pudełku, nie mam tego zdechłego robaka oraz to tam było brudne naczynia, a zamiast tego mam taką żółtą fasolkę, która oznacza albo karmelizowany popcorn, albo jakiś tam nieświeży ser oraz mam jeszcze limonkę albo świeżo skoszoną trawę. Niby ta świeżo skoszona trawa jest tym złym smakiem, ale to jest naprawdę <laughs> chyba jeden z najlepszych smaków. Nawet bym go podciągnęła pod ten mimo wszystko dobry smak. No okej, sprawdźmy, czy te zdrapeczki będą dla mnie łaskawe. Jeszcze raz zapraszam Was na kanał Justyna P. i gratuluję dziewczynom, ponieważ były naprawdę bardzo, bardzo dzielne. A zobaczmy, co będzie u mnie. Za 5 zł mam Kocham zdrapki, 10 razy kasa w ogóle w takiej pomarańczowej wersji, co u mnie to jest po prostu fenomen, bo zawsze były te zielone. Tej pomarańczowej wersji nie widziałam już od dłuższego czasu. Jeszcze mam tak Lucky 77 oraz 500 przez 365 dni. Naprawdę nie przepadam za tą zdrapką, ale u mnie w kolekturze był ostatnio strasznie mały wybór, no i musiałam też ją wybrać. A za 2 zł mam tak Polska Gola, 500 od ręki, Kopalnia Diamentów, Super 7 oraz Czarny Koń. No, sprawdźmy, jak to się potoczy, no ale coś sądzę, że nie uda mi się, znaczy no, nawet nie mam szans, no nie mam jak przebić rekordu Justyny i jej siostry, ponieważ one nie wypluły ani jednej żelki. Jedyne, co mogę zrobić, to zremisować. Dobra, to tak jeszcze na szybkim przypomnieniu. Jeżeli jakaś zdrapka będzie przegrana, to muszę za karę jeść fasolkę. No dobrze, to jedziemy. Pierwsza zdrapeczka. Czarny koń. Musimy znaleźć podkowę albo trofeum. Póki co mamy kotylion, lornetkę, okulary, kapelusz oraz słońce. Jak na razie nie ma nic. Portfel to również nie to. Parasol, siodło, no i jakoś czarno to widzę. <laughs> Czarny koń, czarno to widzę, podium oraz czapka. No więc tak. Pierwsza zdrapeczka przegrana, więc jeszcze korzystam z tej mojego starego pudełeczka z cukierkami i mam albo torcik urodzinowy, albo brudne naczynia. No dobra, sprawdźmy. Nie, mam coś innego. Jest zły smak, ale dam radę. <laughs> Nie mam wyjścia. Przygotowałam sobie coś do napicia się, aby ewentualnie zmienić smak w ustach, ale po prostu będę starała się niczego nie wypluwać. Chociaż raz spróbuję być hardcorem. No dobra. Cukierek zjedzony. Super 7, szukamy siódemeczki. Mamy trójkę, czwórkę, ósemkę, dwójkę, dziewiątkę, piątkę <laughs> oraz szóstkę, więc niestety kolejna fasolka jest grana. No szkoda. Mam nadzieję, że coś w ogóle będzie dzisiaj wygrywać. Już mało co zostało. O. I to będzie albo robak, albo pieczona pianka. Oby nie robak. O Jezu, robak. On jest takie śmierdzące. Ja. Ale spróbuję zjeść. Spróbuję. Okej. O Boże. Fuu, ach. Kopalnia diamentów. Błagam, niech będzie jakiś diament. Mamy perłę, naszyjnik. Oskar cukierek, róża, dzwonek, plik <laughs> oraz zegarek. Oh no! No jest, jeszcze nie zdążyłam jednej fasolki przełknąć. A teraz mam albo smoothie bananowe, albo śmierdzącą rybę. <laughs> Coś czuję, że dzisiaj się nałykam tych smrodów. No, tak. I oczywiście co? Ryba.
Ojej. Fatalna sprawa, ale póki co jakoś się jeszcze trzymam. 500 od ręki, banknoty, podkowa, korona, o Jezu, jak to śmierdzi. Bank, safe, koniczyna. Już widzę po literkach kontrolnych, że też nic nie będzie. O Jezu, dobrze, że chociaż się uzbroiłam w to kolejne pudełeczko, bo zostały nam tutaj już tylko dwie żelki. Oj. Jest to albo glut, albo gruszka, więc w sumie spoko. No jest to gruszka, okej. Okej. Polska gola. Tutaj Polska ma jednego gola, tutaj 0 goli. A tutaj 3 gole, więc mamy jakąś szansę. No tutaj niestety ją przepaściliśmy, Francja ma więcej. Oraz tutaj oczywiście Kolumbia też ma więcej. O nie. No i ostatnia fasolka z tego pudełeczka, to pudełeczko mogę sobie spokojnie wyrzucić i to będzie znowu albo robak, albo pieczona pianka. Oh my goodness. No jeszcze jednej nie skończyłam. Dobra, przemieszam sobie te smaki. <laughs> No, mam w gębie posmak gruszki i czegoś śmierdzącego. No ale dobra, będę hardcorem. 500 przez 365 dni. Grywające liczby to 28, 33, 6 oraz 22. A mamy 21, genialnie. 16, 13, 35, 14, no tak, ciekawe, czy coś wygra. 18 też nie to. 8 też nie to. 31, 26 oraz 34. Znowu puścizna, ale bida. Ale bida. Rozpoczynam to pudełeczko. I mam tutaj, aha, aha, albo ten ser, albo zgniłe jajo. Nie wiem, co jest gorsze. Ejku. Jest taki dziwny smak. To chyba ten ser. Ale taki serio dziwny.
O Jezu. Lucky 77. W bonusie nie mamy nic. Wygrywające liczby 21, 35, 9 oraz 23. Mamy 8. Chyba wzięłam wszystkie przegrane zdrapki. 13, 18, 26. No jakoś tego nie widzę. 19 też nie mamy, 14 również. 27, 24 oraz 20. Dobra. Prawdopodobnie mój draping będzie kompletną klapą, ale chociaż się nie poddam i nie wypluję ani jednej fasolki. Chociaż tyle. Chociaż tyle. Chyba że będzie zgniłe jajo. To jest chyba to mleko albo kokos, tak mi się zdaje. No oczywiście co? Mleko. Ojejku. Wygrywające liczby 28, 20, 16 oraz 26. Mamy się, no nie. Nie, 14, 11. O, mamy 28. Uff. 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 29 też nie mamy. 13 też nie. 19 oraz 27. Pod 28 mamy takie symboliczne 5 zł. Ale jednak zdrapeczka jest wygrana. No dobra. Tylko tyle mnie interesuje. 28, 28, wszystko się zgadza. Uff. No to teraz kocham zdrapki. Wygrywające liczby to 4, 33, 31 oraz 1, więc szukajmy. Mamy 13, taka odwrotność. 24, 32, 2, znowu wszystko blisko, 30, aha, 3, znowu blisko. O Boże, 8, 23, 21. Nie wiem, czy jest sens drapać tą zdrapkę, ponieważ już widzę, że coś jest z nią nie halo. 27, 35, 26, 29 oraz 34.
No jednym słowem lipa, a szkoda. Naprawdę szkoda. No i ostatnia fasolka na do widzenia. To jest chyba glut. Tak? Glut albo gruszka. Gruszka, dobra. No tym przyjemnym akcentem kończę odcinek. Jeżeli chodzi o zdrapki, to 5 zł na 30. No, tragedia, ale dobrze, że nie na 0. Więc chyba jesteśmy na remisie, jeżeli chodzi o Justynę P. i jej siostrę. Aczkolwiek, no, naprawdę, gdybym trafiła na zgniłe jajo, to chyba nie byłoby dyskusji, musiałabym je wypluć. No dobrze, to chyba tyle. Jeszcze raz zapraszam na kanał Justyna P. Link do jej filmików znajdziecie u mnie pod tym filmikiem w opisie. Trochę to tak dziwnie powiedziałam, no ale wiecie, o co chodzi.